A gdzie kurwa mój fucking kabel? Nie ma kabla.
Tam jest, tam położyłem. Tam jest, tam jest, tam jest. Ej!
Dobra, tylko tu muszę podłączyć jeszcze, kurwa. Gdzie to kurwa jest? O ja pierdolę.
Chcesz przemycić to?
Co?
Do NASA?
Muszę mieć good kurwa connection, kurwa.
Palenie gumy numer 2.
Palenie gumy numer 2. Najpierw niech odpali. O.
Wow.
Ciśnienie! No. Było? Wystarczy wam?
Kot?
Ładnie spaliło?
<laughs> Dotknij se opony.
Ahaha! Nice one. Tak się kurwa pali gumę Harusem. Tak się gumę Harusem kurwa pali.